Cześć, witajcie z tej strony Przemek i witam was już w kolejnym odcinku z gry Madagaskar. No, mamy na swojej drodze powrót do natury, więc zaczynamy. Albo zacznijmy od razu może.
Znajdź materiały na latarnię.
Może znajdźmy od razu.
Hej, skarbie, mam mały problem z tymi krabami.
Mam pierwsze zadanie.
No super.
Cały czas mnie szczypią i, uwierz lub nie, te racice nie są już takie szybkie, jak były kiedyś. Może mogłabyś mi z nimi jakoś pomóc?
Jeśli pomoże mi to w znalezieniu materiałów, jestem do usług. Zmiażdż kraby.
Okej. Musimy zmiażdżyć kraby, słuchajcie.
Koniec podszczypywania.
Dobra robota.
I jest.
A teraz może porozmawiamy o nas?
I uwaga. Które to? Pierwsze z 10, dobra. To jest dopiero pierwsze.
O tak, teraz wyjdź. Pycha.
I co mamy? Mamy drugie, dobra. Szybkimi krokami.
Hej, możesz skoczyć po swojego przyjaciela Melmana?
Dobrze, idziemy.
Twoja kolej, Melman. Wybij ich w pień.
Gloria, powiedz proszę, skąd w tobie tyle agresji?
Melman, nasi zwiadowcy znaleźli ważny element latarni morskiej. Znajduje się na tamtym kamieniu i uważamy, że masz szansę go zdobyć. Rzuć lemurami.
Mamy rzucić lemurami. Oj, za daleko, niestety, było. <gasps> Blisko. <laughs> Słuchajcie.
Jest!
O, <laughs> dobra.
Pośpiesz się, Melman, zostały jeszcze dwa. Jest!
No, i ostatni.
Ostrożnie z tym ostatnim, to będzie długi rzut.
<gasps> Oj, <laughs> źle, źle, źle. Coś było.
O nie, za trochę. Już tym razem za daleko. No i super.
Nieźle rzucasz.
No i mamy kolejne. No i fajnie. To idziemy szybko. O, zbierzmy to.
Na razie, Gloria. Uważaj na siebie.
No i super.
Ciao!
O, witam ponownie. Myślę, że w tych skrzyniach znajdują się świetne materiały potrzebne do odbudowy naszej latarni. Proponuję zjednoczyć nasze siły i zniszcz skrzynię.
Zniszczyć skrzynię mamy.
Po takim wcieleniu byłam ostrą kobitką. Nie ma czasu na plażową imprezkę. Latarnia morska czeka na naprawę. Pyszna papryczka.
Aj, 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 tu, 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 tu. O Boże, gdzie ona biegnie? O, tutaj. No i super.
Co za zgranie!
Wezmę to.
O, dobra. Teraz idziemy gdzie? Chodźmy coś tam zobaczyć. O, tam jest głaz do zniszczenia.
Uwaga, biegnę!
O, złota moneta. Przyda się.
Drogi!
O, działa.
Banzai!
Teraz Martin.
Teraz ty, Martin. Ja idę pospać w błocie.
Miłych snów, Gloria! O ile zaśniesz.
Nie, nie! Kurde, gdzie ten Martin pobiegł? No. Oj, no i się wspina teraz. <laughs> Będzie Ramz.
Zostaw mnie!
I uwaga, ostatni skok. Jest. Dobra, trochę przyspieszmy to.
Jeden więcej.
Dobra, i teraz... Tam mamy się chyba udać, z tego co pamiętam. Bo coś tak mi się widzi.
Jeden więcej.
No słuchajcie, to idziemy tam. Pająka zabiliśmy przy okazji, dobra.
Chcesz się bić? Ty chyba żartujesz. Moja technika jest najlepsza. Twój styl jest słaby i niedopracowany. No, pokonaj krokodyle.
O, jak ten krokodyl nas goni, ja. Zmęczył się. Pyk, dobra.
Nie zadzieraj ze mną, stary!
I jeszcze raz, pyk, po nim.
Trudno. Numer 1 i tak był do bani. Numer 2, załatw go! Pokonaj krokodyle.
Uwaga!
Oj, <laughs> trochę zabłądziłem, ale chciałem monetę zdobyć, dobra. Dobra, o, zdobyłem. Pyk. Kopnąłem go.
O, dajcie spokój! To teraz mam na głowie jeszcze krokodyle?
I uwaga, pyk. I pyk. Też po nim.
Ach, widzę, że pokonałeś moich uczniów. Twoja technika nie jest taka słaba, jak przypuszczałem. Teraz czeka cię walka z groźniejszym przeciwnikiem.
Pyk, walniemy go, pyk. Pyk. O, tym razem 5 mamy razy uderzyć go. <laughs> Zmęczył się, pyk. Dobra. I jeszcze tylko dwa razy. I ostatni raz. Jeszcze. I jest pokonany. <laughs>
O, twoja technika jest doskonała. Pokonałeś mnie.
Kogo zabiłeś? Krokodyla?
Dobra.
Jeden więcej.
No to idziemy po ostatni. To teraz idziemy... Tu? A, to jest tutaj, to, a, dobra. To teraz idziemy... O, chyba będziemy mieli z żółwiami. O, dobra. A nie, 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 nie tu. Tam. To tam jest. Czekajcie, gdzie? Gdzie my mieliśmy tu iść? To tu? Ach, nie. To gdzie w końcu? To w końcu gdzie? A tam! O jacie.
Hej, zebro!
Chroń drzewo owocowe.
A idź. No kurde, miałem uderzyć żółwia.
Dobrze, chciał mnie skopać. Właśnie spotkałeś się godnego przeciwnika. Rany, już dawno tak nie dostałem. Te skorupy aż się proszą o kopa.
Jest.
Udało ci się,
No i super. I mamy wszystko. Słuchajcie. Udało nam się. Teraz krótka scenka jeszcze.
No, Gloria, wygląda na to, że czeka mnie teraz obiecany buziak.
Ach tak! Zamknij oczy, nie podglądaj, a czeka cię wielka niespodzianka. Melman, ty to zrób.
Nie ma mowy. A skąd wiesz, gdzie on łaził?
Wyobraź sobie, że to wielki orzeszek. Poza tym jakoś ci to wynagrodzę.
Cenzura. <laughs>
<laughs> Skarbie, to był pocałunek.
Zamknąłem oczy, ale i tak to widzę.
Ja też. To chyba po wszystkim. Teraz tylko poczekamy i... Marty, wszystko gra?
Ja nie mogę zostawić Alexa.
Ale Marty, on cię chciał zjeść.
Zasłużyłem sobie. To ja nas w to wpakowałem. Poza tym dałbym się 1000 razy ugryźć w tyłek, żeby tylko pomóc przyjacielowi. No, 100... No 10? 3? Możecie tu zostać i obserwować morze. Ja wracam po Alexa.
Nawet nie wiesz, gdzie on jest.
Dobra. No i odblokowaliśmy nowy poziom, który się nazywa Marty wyrusza na pomoc. Dobra, to już wszystko zrobimy w następnym odcinku, tak więc dziękuję i cześć.